4 lata temu pracowałem jeszcze na etacie, 3 lata temu w sumie jeszcze też. Jak to się stało, że tak szybko doszedłem do firmy, w której zarabiam setki tysięcy złotych, swojej własnej firmy? Jakie 4 największe rzeczy rok po roku doprowadziły mnie do tego miejsca? Nazywam się Michał Kowalczyk, to jest Excellent Work Vlog. Mamy poniedziałek, 7 rano. Zaczynamy. Dziura w ziemi się kopie, przyłącz wody jest robiony i być może któregoś pięknego dnia się przeprowadzę. Może nawet zupełnie niedługo. Zobaczymy. 4 lata temu pracowałem sobie jeszcze radośnie na etacie. Jeszcze w mojej głowie nie było takiego Michała przedsiębiorcy, jaki jest dziś już fizycznie na świecie. Natomiast od czego zaczęła się w ogóle koncepcja zastanawiania się nad firmą i tego rozwoju zawodowego? No ja idąc do pierwszej pracy miałem tam jakąś fajną pensję w miarę około 3000 zł na rękę. Dla mnie 4 lata temu to były naprawdę super pieniądze. Ja nadal uważam, że to są fajne pieniądze. Natomiast co? No, stwierdziłem, że pora coś z tymi pieniędzmi robić. Wypadałoby może je wrzucać na jakąś lokatę, może na jakieś konto oszczędnościowe. Nie wiedziałem do końca, jak działa system kredytowy w Polsce. Nikt mnie tego nie nauczył, a ja sam też tego nie zrobiłem. Nie zwalam odpowiedzialności na nikogo. Wziąłem sprawy w swoje ręce i tak trafiłem na jakoszczędzaćpieniądze.pl i Michała Szafrańskiego. No i tu to był taki game changer, taka największa rzecz sprzed 4 lat. Trafiając do Michała, trafiłem na książkę MJ DeMarco, Fastlane Milionera, swoją drogą przeczytaj, bardzo fajna pozycja, w której to książce zapadka w głowie mojej się otworzyła. Doszedłem do wniosku, że w sumie to na etacie będzie bardzo ciężko zbudować dom bez kredytu, a bardzo chciałem. To było coś, co no nadal to jest moje jakieś tam marzenie. Chciałbym wybudować dom bez kredytu. No i w tamtych czasach myślałem, że kurczę, no na tym etacie może być ciężko. I to była scena, w której klapka przedsiębiorcy się zaczęła otwierać. Zacząłem po prostu się uczyć i słuchać ludzi, którzy prężnie działają, jak na przykład Michał Szafrański, więc to był game changer roku -4. Kręcąc się koło Michała Szafrańskiego, w zasadzie koło tego jego bloga, zacząłem operować oszczędnościami, trochę tam z promocji bankowych fajne wpadło stówek do budżetu. Fajna sprawa, pracując szczególnie na etacie. Do dzisiaj to jest coś ciekawego, chociaż teraz już trochę mniej, bo stopy procentowe w banku są takie, jakie są. Było tym vlogasek. W każdym razie przełom, taki game changer, najważniejsza rzecz sprzed 3 lat, to było poznanie Marka Jankowskiego, w zasadzie trafienie na podcast Mała Wielka Firma. To był podcast, który towarzyszył mi w drodze do pracy i w drodze z pracy. I to był podcast, który naprawdę dużo takiej wiedzy marketingowej, sprzedażowej, wiedzy o charakterze przedsiębiorczym we mnie włożył, stojąc w korkach. Czyli pozorne marnowanie czasu w moim przypadku okazało się być czymś, co zbudowało tak solidny fundament generowania przychodów i firmy, no że to do dzisiaj profituje. Wiedziałem, że chcę zrobić coś, co naprawdę od samego początku będzie wyglądało dobrze.
Wiedziałem, że social media to jest coś, w co można wchodzić. Wiedziałem, że istotne są takie rzeczy jak blog czy lista mailingowa, czego swoją drogą nie robiłem. Wiedziałem, że bardzo istotny będzie klient, bardzo istotne będzie coś takiego jak grupa docelowa, żeby sobie to nazwać. No kurczę, no Michał sprzed 4 lat tego nie wiedział. Michał sprzed 3 lat, słuchając Marka Jankowskiego, powoli w jego głowie zaczęła się rodzić jakaś strategia, jakiś plan. Nie od razu perfekcyjna, natomiast z każdym tygodniem, z każdym odcinkiem coś ciekawego u Marka było i coś wyciągałem, dzięki czemu mogłem sobie powoli w tej swojej głowie generować jakiś pomysł na ten biznes. Powoli to obudowywać jakimiś tutaj przemyśleniami, które fizycznie mogłem potem wdrożyć, a już mając swój biznes, wdrażać dalej, bo oczywiście Marka Jankowskiego słucham nadal i nadal wyciągam bardzo ciekawe kąski rady właśnie z tego podcastu. Także jeżeli myślisz o swojej własnej firmie, sprawdź koniecznie podcast Mała Wielka Firma. Ważniejszy game changer sprzed 2 lat to była bardzo odważna decyzja o tym, żeby zostawić etat i zająć się tylko i wyłącznie swoją firmą. I teraz powiesz, ale co ty z tego możesz wyciągnąć? Otóż okazuje się, że kiedy masz przed sobą trudną decyzję, musisz ją podjąć, warto usiąść na spokojnie, porozmawiać o tym z bliskimi, zaczerpnąć rady ludzi, którzy są dookoła ciebie, zrobić sobie solidne drzewko decyzyjne, zobaczyć wszystkie za, zobaczyć wszystkie przeciw, które uda ci się znaleźć. Oczywiście wszystkich ci się pewnie nie uda, ale ile tylko możesz. I zastanowić się, co się może stać najgorszego, jeżeli tą decyzję, którą podejmiesz, no to ta decyzja niestety z punktu widzenia czasu okaże się niewłaściwa, nie? Co się może stać takiego najgorszego, takiego najgorszego, najgorszego? Pytaj, dopóki nie dojdziesz do wniosku, że na przykład możesz skończyć pod mostem. A potem się zastanów, jakie jest prawdopodobieństwo, że to się stanie. Okaże się, że jest niskie. Ja stwierdziłem wtedy, że tak, no mam małe dziecko, to ten Michał sprzed 2 lat, mam małe dziecko, chciałbym zobaczyć, jak dorasta. Będę miał najwyżej co wnukom opowiadać, że miałem tam, nie wiem, czy mogę tak brzydko powiedzieć, miałem jaja, odejść z dobrze płatnego etatu do własnej działalności, zobaczyć, jak to jest na swoim, nie? I to był naprawdę duży game changer, właśnie ta odważna decyzja. To jest decyzja, która wpłynęła na mnie i wpływa na mnie do dzisiaj. I okazuje się, że wszyscy znajomi, którzy wtedy mi mówili: Michał, idź, bo będzie dobrze. I wszystkim, którym potem ja byłem w tej sytuacji radzącego i mówiłem: słuchajcie, idźcie, bo będzie dobrze, okazywało się, że faktycznie było. Oczywiście tak nie musi być w twoim przypadku, natomiast ja akurat tym osobom, którym pomagałem, one mnie znały, ja znałem je, więc wzajemnie się wspieraliśmy i faktycznie u nich to działało, u mnie też to działa. Także decyzja taki game changer, coś, co naprawdę zmieniło mnie i wpływa to na mnie do dzisiaj, sprzed 2 lat, to było odejście z etatu. Game changer sprzed roku, zatrudnienie 2 pracowników. Tak, to był game changer sprzed roku, taki duży. I drugi taki duży to był mastermind, więc tutaj dwie rzeczy. Bardzo fajny mastermind, super ekipa z Wojtkiem, Olgą, Michałem i Adamem.
Taki czas, to był taki czas. Teraz skład się już trochę zmienił. Wszystko płynie, jak to mówią Pantarei. Natomiast zatrudnienie pierwszych osób to naprawdę było coś, co pozwoliło zdjąć z moich pleców kilkadziesiąt godzin w miesiącu. Naprawdę te kilkadziesiąt godzin w miesiącu pozwoliło mi się bardziej skupiać na tym, w którą stronę idzie firma, ale też raczej bardziej tworzyć niż skupiać się na takiej odtwórczej robocie, jakichś tam obróbkach, innych rzeczach. To jest coś, co wydelegowałem komuś, komu się to podoba, komuś, komu to sprawia fun i dostaje za to pieniądze, nie? Więc to myślę fajna, fajna sprawa. Tak, Damian, o tobie mówię. <laughs> Chociaż jak montujemy kurs, to pewnie już tego fanu jest trochę mniej, bo roboty jest więcej. I z drugiej strony druga osoba, która mi pomaga organizacyjnie się ogarnąć, czyli też pomaga mi zamieszczać lekcje na platformie, pomaga mi trochę ogarniać social media. No i to są rzeczy, które ja musiałbym robić. Wolę zapłacić na tym etapie za to, żeby ktoś to zrobił, żeby mieć po prostu więcej godzin. Więc to był taki game changer sprzed roku. Jeżeli natomiast chodzi o game changer z tego roku, który jeszcze trwa, to mam jeden taki fajny pomysł, takiego mocnego pretendenta i myślę, że to będzie on. Mocny pretendent to jest automatyzacja. Naprawdę przy pomocy automatyzacji można zdziałać cuda i to jest, myślę, coś, co już teraz odmienia ilość czasu, którą poświęcam na prowadzenie firmy. Ba, pozwoli mi nawet założyć kolejną, ale to nie jest już temat tego odcinka vlogaska. Jeżeli podobało Ci się to, co dla Ciebie przygotowałem, łapa, tu gdzieś będzie kolejne wideo. Życzę Ci dobrego dnia i jestem ciekawy, jakie były Twoje game changery, jakie były Twoje najważniejsze takie punkty, które odmieniały Ciebie w ostatnich latach i które powodują, że dzisiaj już jesteś w innym miejscu. Fajnie tak czasem się zastanowić, pomyśleć o tym, co było w przeszłości. Do dzieła. Trzymaj się. Hej.